Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Ty do końca roku, do końca tego roku. Ty, co u Ciebie będzie? Jedyneczka, dwójeczka, trójeczka. Proszę, dokonaj wyboru. Ok. Jedyneczka. Ty do końca roku. Dobrze, jedyneczko, co tutaj u Ciebie? Coś w energii pracy i zarabiania się może zmienić do końca tego roku. Na ten moment możesz być osobą, która pracuje, zarabia, czuje się w tym temacie jako tako stabilnie. I tutaj karty mówią, że tu może coś się zmienić. Mogą jakieś przyjść dyrektywy odgórne, jakieś decyzje i będzie redukcja etatów, coś się będzie zmieniać. I karty mówią, jeżeli to z Tobą zarezonuje, jeżeli być może już czujesz i wiesz, że szykują się jakieś zwolnienia, to te karty mówią wprost. Odpuść to sobie, nie trzymaj się usilnie miejsca, które z Tobą nie będzie rezonować, bo idą do Ciebie zmiany. Poddaj się tym zmianom. Po tej burzy na pewno w Twoim życiu wyjdzie słońce. I jeżeli te miejsce, to miejsce, te miejsce, nie wiem, poprawcie mnie. Wiem, że lubicie mnie poprawiać. Więc jeżeli w tym miejscu jest Ci źle albo będą szykować się te zmiany, to nie martw się o to, że nagle stracisz pracę, bo do Ciebie przyjdzie coś innego. Także tak to tutaj jest pokazane. W jakimś miejscu nie ma już tych podstaw, to już nie jest energia dla Ciebie, to już nie jest miejsce dla Ciebie, puść to. Wiesz, co jeszcze do końca tego roku u Ciebie się pokazało? Może polepszyć się jakość Twojego snu i możesz zmienić sposób myślenia w ogóle na temat życia, swojego życia, Takie, przemy- takie przemyślenia też możesz mieć różne, ale lepsze. Karty też mówią, że jakieś zmiany Ciebie czekają i te zmiany związane są z Tobą, z Twoją osobowością, z Twoim wnętrzem. Ja tutaj czuję pewnego rodzaju transformację. Ja tutaj czuję, że coś się zmieni, ale to będą te zmiany w Tobie, bardzo mocno w Tobie. U niektórych z Was może być też taka usilna potrzeba pożegnania kogoś, kto Tobie już nie służy w życiu. Może Ty jesteś osobą, która tęskni za kimś, która jeszcze nie pogodziła się z utratą jakiejś relacji albo jest w jakimś dziwnym związku, dziwnej przyjaźni, znajomości, relacji, no to do końca tego roku tutaj karty mówią, będą podejmowane decyzje i będzie tak jakby dokonywany wybór. Jeżeli coś jest trudne, postanowisz to zakończyć. Mocno będziesz pracować nad sobą, nad swoimi emocjami i bardzo mocno będziesz też starała się, przynajmniej jedyneczko, wychodzić z jakichś ograniczeń, z jakiejś strefy komfortu, ale też będziesz bardzo mocno stawiać granice sobie lub komuś. No troszkę czekają Ciebie takie, trud-, takie trudniejsze emocje, trudniejsze chwile, ale poradzisz sobie z tym. Co tutaj do końca roku? Ty do końca roku. U niektórych z Was coś w miłości może ruszyć, coś w miłości może się zmienić. Osoby wolne, single mogą na nowo się zakochać albo być pokochane przez kogoś. Karty też mówią, że niektórzy z Was będą bardzo mocno stawiać na rozwój, ale tutaj pokazuje się czytanie książek. Być może będziesz interesować się kronikami Akaszy, odczytem albo jakimś kursem. Czasami jeszcze te myśli będą trudne, czasami jeszcze gdzieś ta wewnętrzna mentalność ofiary może się odzywać, ale będziesz sobie z tym radzić. Bardzo komunikatywny czas i mocna praca nad sobą będzie Ciebie czekać. Będziesz wychodzić z deficytów emocjonalnych. Chwilowo możesz wejść w deficyt finansowy, ale to jest chwilowo i możesz mieć takie poczucie, odczucie utraty, straty pracy albo finansów, albo jakiegoś dochodu, który Ciebie bardzo mocno gdzieś zadowalał. Karty mówią, że mimo wszystko będziesz osobą zauważoną, dostrzeżoną i bardzo pochwaloną. Wszystkiego pięknego.
Dwójeczka. A to jest dziś mój wybór też. Też wybrałam sobie dziś. Tak mnie jakoś ten las przyciągnął i te dziecko, chyba mój synek i spacery z nim po szkole. Dobrze, ty do końca roku. Ty dwójeczko. Pracowity czas będzie Ciebie czekał. Jeżeli jesteś osobą pracującą zawodowo, czy pracujesz w jakiejś pracy u kogoś, dla kogoś, czy jesteś osobą, która pracuje sama dla siebie, masz własną działalność, nieważne. Jeżeli w jakikolwiek sposób pracujesz i zarabiasz poprzez to, po, poprzez tą pracę, to karty mówią, owocny czas Ciebie czeka, ale męczący. Dużo pracy i ta praca będzie zabierać Tobie bardzo dużo czasu i pochłaniać bardzo dużo Twojej energii. Karty też mówią, że Ty do końca tego roku możesz się zmienić. Przejdziesz jakiś proces zmiany, przemiany i transformacji. Możesz poczuć taką mocną, silną potrzebę w sobie, żeby ruszyć z czymś naprzód. Może przyjść Tobie do głowy jakiś fajny pomysł i będziesz chciał, chciała się w tym realizować. W jakiś sposób poczujesz mocną potrzebę, ok, przejmuję inicjatywę, czuję tą iskrę do działania, ja walczę o siebie, ja coś zmieniam, może tu nawyki żywieniowe, może tu więcej ruchu, aktywności. Może tak być, że będziesz chciał, chciała zatroszczyć się o swoje ciało. Karty też mówią, że ty za rok, ty do końca roku, przepraszam, podejmiesz jakąś mądrą decyzję dotyczącą jakiegoś aspektu związanego z finansami i z urzędem. Może potrzebujesz rozliczyć się z czegoś, z jakimś urzędem. I tu poczujesz taką myśl, takie pragnienie, to jest ten moment. Ja pod koniec roku, czy do końca tego roku muszę to zrobić. Muszę skonfrontować się z tym problemem, bo to jest problem i będziesz chciał, chciała poczuć to uwolnienie. Uwolnić się od jakiegoś problemu z urzędem, z jakąś administracją. Karty też mi mówią, że może na Twojej drodze nagle pojawiać się dużo dawnych osób. Mogą się nagle osoby odzywać do Ciebie, mogą się chcieć z Tobą spotykać, na nowo jakby zacieśniać więzy. Co z tym zrobisz? Zostawiam to dla Ciebie. Ale tutaj też mam taką informację, że niektórzy z Was mogą zakańczać stare jakieś działalności, jakieś współprace z kimś.
Ale tu chodzi o stare sprawy, które już dawno powinny tak jakby być unormowane. Czekają Ciebie zmiany, nowe początki. Być może do końca tego roku sobie jeszcze gdzieś wyjedziesz, zmienisz otoczenie, wycieczka, wyjazd, góry być może, lasy, góry, no bo tutaj tak jest pokazane, ale wewnętrzna transformacja może w końcu, jeżeli masz z tym problem, przepracujesz wewnętrzne dziecko, dzieciństwo, może tutaj coś się zmieni z energią dziecka, Twojego dziecka, dzieci, które są gdzieś blisko Ciebie, ale przede wszystkim niektórych z Was może czekać przeprowadzka jeszcze do końca tego roku. Jeżeli jesteś w skomplikowanej relacji, która raczej wygląda na to, że nie rokuje już na przyszłość, może zostać podjęta decyzja, ok, rozwodzę się, ok, zaczynam życie od nowa. Albo się ta osoba wyprowadzi od Ciebie, albo to Ty podejmiesz decyzję, wyprowadzam się. Dobra. Ty do końca roku stworzysz sobie jakiś plan i będziesz działać. Czasami jeszcze przyjdzie ta myśl taka, ach, jestem w energii pogubienia, zagubienia, ale otworzysz się na nowe początki. Definitywnie mocno poczujesz to w sobie, zarezonuje to z Tobą i coś będziesz chciał, chciała odciąć, całkowicie odciąć. To jest sytuacja, która okradała Ciebie, okrada Ciebie do tej pory, okradała Ciebie, okrada, robi to cały czas z Twojej energii. To może być osoba, może być związek, to może być współpraca, to może być praca, to może być cokolwiek. To mogą być jakieś myśli na temat przeszłości, wydarzenia z przeszłości. Odpuścisz to sobie, utniesz to. Nie będziesz tego się już trzymać. I mocne poczujesz wsparcie od wszechświata i ruszysz energetycznie jakby z finansami naprzód. Coś tu zapoczątkujesz w energii finansów, jakiś pomysł fajny Ci przyjdzie do głowy i jakaś sytuacja rodzinna będzie się uzdrawiać, z dziećmi w tle, w ogóle rodzina, ludzie, rodzina, miłość, relacja rodzinna, ta bliskość, coś tu będzie się bardzo, bardzo mocno uzdrawiać. Wszystkiego pięknego. Trójeczka. Ty do końca roku.
A Ty, trójeczko, do końca roku możesz poznać kogoś do bliskiej relacji, do jakiejś przyjaźni, do jakiejś fajnej relacji. Tak, dokładnie. Jeżeli jesteś osobą samotną i poszukujesz tej bratniej duszy, kogoś do miłości, czy w ogóle do przyjaźni, to taka właśnie osoba na Twojej drodze życia może stanąć. Ja tutaj bardzo czuję przekaz dla pań, tak jakby mężczyzna, mężczyzna docelowy, mężczyzna z przeznaczenia pokazuje mi się do końca roku. Karty też mówią, że do końca tego roku możesz przepracować trudną emocję w sobie, jakąś trudną sytuację, trudną myśl, która cały czas do Ciebie powracała i powraca i tak Cię męczy od środka. Niektórzy z Was mogą też podjąć decyzję co do relacji, która była skomplikowana. Podejmiesz decyzję. Z jakim wynikiem? Pozytywnym. Dla Ciebie. Jak dla tamtej osoby? Nie wiem, tu by trzeba było konkretny rozkład zrobić, układ, rozkład partnerski, ale to będzie pozytywna decyzja dla Ciebie. Karty też mówią, że niektórzy z Was mogą naprawdę poczuć silną więź z kimś i tu fajna relacja może się z kimś zawiązać, nawiązać, stworzyć. Do końca tego roku Ty, trójeczko, możesz otrzymać zaproszenie na jakąś uroczystość, na jakąś okoliczność. I tam możesz naprawdę mile spędzić czas. Więc jeżeli jesteś osobą, która gdzieś stroni od ludzi, nie chce wychodzić do tego świata zewnętrznego, unika ludzi, to tym razem przyjmij to zaproszenie i idź, skorzystaj, bo w tym miejscu, w którym Ty się znajdziesz, mogą do Ciebie przypłynąć, przyjść do Ciebie mogą jakieś fajne, owocne współprace, jakieś fajne pomysły na przyszłość, może coś Ciebie olśnić, ktoś może Ciebie bardzo zainspirować swoją jakąś transformacją i Ty stwierdzisz, ja też tak chcę, ja też tak mogę i ja też tak mogę sobie na to pozwolić i ja też tego pragnę. Karty też mówią, że u niektórych z Was może dojść do takiego detoksu. Detoksu umysłu, detoksu ciała. Jakieś takie mocne tu oczyszczenie widzę u niektórych z Was. Bardzo mocne oczyszczenie swoich myśli, swoich uczuć, emocji. Bardzo, bardzo to się tak pokazało. I dużo takich spotkań z osobami, czy z osobą dawno niewidzianą, dawno niesłyszaną. Karty mi pokazują. Możesz też poczuć taką potrzebę do końca tego roku wybrać się do swojego miejsca rodzinnego, do miejsca, w którym mieszkałaś kiedyś, w którym się wychowywałaś, trójeczko. Albo może poczujesz taką mocną potrzebę spotkać się z osobami, z którymi naprawdę x czasu się nie widziałaś.
Bardzo mocno poczujesz taką też potrzebę inwestowania w siebie, w swój rozwój, w swoją wiedzę. Co jeszcze? Ty do końca roku? Trochę tej przeszłości jest za dużo, a za mało jest bycia w tu i teraz. O przyszłość się bardzo zamartwiasz. Jak popracujesz nad tym zamartwianiem się i nie będziesz tego sobie robić, ani też nie pozwolisz, żeby stare rany cały czas były rozgrzebywane i rozdrapywane w sercu, no to ruszysz energetycznie naprzód. To wróci do Ciebie taka chęć do życia, radość, satysfakcja, wewnętrzny spokój. Tylko nie pozwól sobie na te rozdrapywanie tych starych ran. Motywuj się do zmian, do działania, rozmawiaj z ludźmi, otwieraj się na nowe relacje, przyjaźnie, znajomości. I tutaj też taka informacja jeszcze jest pokazana, że Ty do końca roku możesz gdzieś wyjechać. Możesz się przeprowadzić, możesz znaleźć swoje miejsce docelowe. I coś tutaj fajnego może w energii takiej ogólnej relacji międzyludzkiej ruszyć naprzód. Wszystkiego, wszystkiego pięknego.